Cześć, w tym odcinku pokażę Wam bardzo fajną cechę Windowsa siedem. <clears throat> To są tak zwane, e, używacie czasami takich e, samoprzylepnych karteczek żółtych, które sobie doczepiacie na lodówkę, e, na różnego rodzaju szafki. Windows wyszedł z tą propozycją dla użytkowników komputerów i stworzył podobną cechę, więc klikamy przycisk Start, wchodzimy we wszystkie programy, All Programs, wchodzimy w akcesoria i tutaj macie tak zwane sticky notes. Jeżeli to naciśniecie, to pojawi się taka karteczka i tutaj możecie sobie napisać jakąś notatkę. To jest moja notatka. Możecie dodać nową kartkę, naciskacie przycisk plus i sobie umieszczacie na przykład tutaj i to jest moja lista zadań. Naciskacie jeszcze jedną, klikacie prawym klawiszem i tu możecie zmienić kolor, na przykład na zielony. To jest mój plan dnia. Jak widzicie, jest to bardzo fajna cecha. Polecam ją wszystkim, którzy używają takich karteczek i mogą w tym momencie używać je zarówno w Windowsie siedem. To wszystko w tym filmie. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Hej!